Jesteśmy w trakcie Dnia Edukacji Finansowej. Bardzo się cieszę, że ten dzień ma duże powodzenie. Giełda, a właściwie Fundacja Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie prowadzi szereg inicjatyw związanych z edukacją, z zachętą dla młodych inwestorów, a właściwie też dla kandydatów na inwestorów.
Naszym celem jest poszerzanie świadomości finansowej Polaków, promocja odpowiedzialnego inwestowania, a także promocja projektów z zakresu edukacji ekonomicznej. Przygotowaliśmy dla uczestników tego wydarzenia ponad 10 godzin programu merytorycznego oraz ponad 30 sesji tematycznych. Te sesje adresowane są do różnych odbiorców, od młodzieży szkolnej poprzez studentów, nauczycieli, początkujących inwestorów oraz wszystkich zainteresowanych.
Dla wszystkich roczników, obszarów działalności to akcentujemy rynek kapitałowy, co jest zrozumiałe, ale taka ogólna wiedza, jak pomnażać pieniądze, jak zachować ostrożność, jak zarządzać ryzykiem, to są umiejętności, które przydadzą się w każdym obszarze finansów.
Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych jest instytucją, która odpowiada za rozliczenia i rozrachunek transakcji na rynku kapitałowym, w tym na giełdzie. Współpracujemy z uczelniami, z organizacjami, tak żeby wspierać wszystkie działania, które są związane z wiedzą i wspieraniem wiedzy o rynku kapitałowym i jego znaczeniu dla rozwoju gospodarczego.
Jako PFR Portal PPK podczas ostatniego dnia edukacji finansowej mieliśmy możliwość prowadzenia prelekcji na temat programu długoterminowego oszczędzania, nie tylko PPK, ale również IKE, IKZE czy PPE. PFR Portal PPK od lat wspiera tą inicjatywę, dlatego że naszą misją jest upowszechnianie programów długoterminowego oszczędzania, a dokładniej programu pracowniczych planów kapitałowych. 35 tysięcy nowych uczestników miesięcznie to oznacza, że podczas naszej rozmowy do programu dołączyło średnio 3 nowych uczestników.
Inwestowanie i edukowanie finansowe staje się bardzo, bardzo ważne, bo mamy rynek kapitałowy, który jest dojrzały, mamy gospodarkę, która jest dojrzała i ludzie zgromadzili naprawdę spore oszczędności. Najwyższy czas, żeby te pieniądze zaczęły pracować dla ludzi, czyli żeby obywatele, Polacy inwestowali częściej, brali też ryzyko, bo zysk wiąże się z ryzykiem, ale to ryzyko można opanować.
Najważniejsze jest, żeby poznać możliwości, jakie daje rynek kapitałowy, czy to będą akcje, obligacje, czy inne instrumenty.
Edukacja finansowa dzisiaj coraz bardziej zyskuje na znaczeniu, chociażby ze względu na to, że po prostu jako społeczeństwo się bogacimy i po prostu musimy coraz lepiej odpowiadać na to wyzwanie, jakim jest posiadanie także pieniędzy. Dlatego staramy się w różny sposób docierać także do tych najmłodszych potencjalnych przyszłych inwestorów albo po prostu posiadaczy kapitału.
Jeśli mamy odpowiedzieć na pytanie, o czym mamy pamiętać, co jest ważne w edukacji finansowej najmłodszych, to myślę, że powinniśmy brać pod uwagę dwie kwestie. Pierwszą to jest to, jak dziecko się rozwija. Jako druga powiedziałabym, że musimy też pamiętać o tym, że kwestie finansowe są nie tylko i wyłącznie przez nas przyjmowane rozumowo, ale przede wszystkim, że pieniądze zarówno wśród dorosłych, jak i dzieci budzą emocje.
Są różne definicje oszczędzania. Z jednej strony mamy najbardziej popularne rozumienie oszczędzania, czyli po prostu szukanie rabatów i promocji po to, żeby wydać mniej. Mamy też oszczędzanie rozumiane jako odkładanie pieniędzy, chowanie przed sobą, tak żeby nie wydawać ich na bieżąco, ale też oszczędzanie jako naprawianie zamiast kupowania nowych rzeczy, czy też pomnażanie pieniędzy poprzez inwestowanie.
Młodzi dorośli dzisiaj są nieporównywalnie bardziej otwarci na inwestowanie niż starsze pokolenia, kiedy były w ich wieku. Zmieniło się też to, jak postrzegają ryzyko i w jaki sposób akceptują ryzyko. Są gotowi na ryzykowne instrumenty, tak długo, jak je rozumieją, jak je czują. Młodzi dorośli są bardzo zainteresowani tym, co daje im niezależność finansową, daje im poczucie wolności, ale również co pozwala im wyrazić siebie. Częściej są zainteresowani inwestycjami poza rynkiem regulowanym na ten moment. W obszarze rynku regulowanego również widzimy wzrost zainteresowania młodych w stosunku do poprzednich pokoleń, kiedy były w ich wieku.